Ale ładny, stary! Dawaj podbierak, szybko, chodź! Siemano Ławica, tydzień mnie nie było, bo pracowałem w Wędkarzu Pro. Między innymi odwiedził mnie Patryk i jego brat. Z tego miejsca pozdrawiam was, chłopaki, serdecznie, życzę wam połamania kija nad wodą w tym sezonie. A propos bycia nad wodą, to teraz nie jesteśmy nad wodą, słuchajcie, bo mam do otwarcia fajną paczuchę. Zaraz zobaczymy, co tam jest w środku. Jakieś słodycze pewnie na pstrągi. No i oczywiście myślę, że i na okonie coś się znajdzie. Szybko rozpakowujemy, zobaczymy, co jest w środku, a później już nad wodę. Zobaczymy, czy uda się dorwać dzisiaj pstrągi, a w zasadzie to jutro, ale w tym odcinku. <laughs> Już widzę, że mamy tutaj fajną miareczkę, obrotówka. Na pstrągi myślę będzie fajną bronią skuteczną. Główki cigowe, haki, czeburaszki, to najmniej nas interesuje w sumie. Słuchajcie, dropshot. Będzie dużo dropshota na pewno. Zbiorniki powoli odmarzają, robi się coraz cieplej. O, i tego w ogóle nie zamawiałem, też fajny bonusik. Żyłka od Dragona i myślę, że ją dam na podkład. I też parę przynęt od Westinka widzę. Tutaj akurat od marki Spro, Troutmasterki. Kolejne Lux wahadło. Generalnie jeszcze tanty widzę. Masa haków, masa ciężarków, masa główek jigowych, czeburaszek, bo tego właśnie potrzebowałem. Widzimy się już nad wodą, nie ma co przedłużać. Yo! Wiem, że już mieliśmy się widzieć nad wodą, ale jeszcze parę słów odnośnie zmian. Często bardzo pytacie mnie, jakiego sprzętu używam, jaki sprzęt polecam, więc teraz będzie to łatwiejsze i przyjemniejsze dla was jako odbiorców. Będę wam zawsze w opisie umieszczał linki do tych produktów, bo nic przed wami nie ukrywając, w tym roku będziemy podbijać wody z Wędkarzem Pro i produkty, które będę linkował, sprzęt wędkarski, przynęty, które będą mi się sprawdzały, będą właśnie zawierały się w linkach i odnosiły was do sklepu Wędkarz Pro. A mało tego, kupując tego linka, zawsze wspieracie mocno mnie w moich tutaj działalnościach na YouTubie. Możemy dalej wyruszyć nad wodę, możemy kompletnie nagrywać nowe odcinki i większą regularnością dysponować filmów. Tym razem naprawdę widzimy się już nad wodą. <laughs> No to jesteśmy nad rzeką i teraz tak.
Hej, hej, ławica.
Tak jak mówiłem, pstrągi, pada deszcz, więc szybciutko mówię. Nowy kijek, nowy kołowrotek. Z GoPro będę wszystko już opowiadał. Skupmy się dzisiaj na złowieniu pierwszego pstrąga. Trzymajcie kciuki, łapeczki w górę, nowe osoby. Co robią?
Łapeczki w górę.
No już dobra, ale subskrypcje.
Hej, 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 ławica.
Łukasz ma challenge, będzie mówił tylko hej, hej, ławica. Takie nagrywanie z Łukaszem, non stop jaja, jaja pstrąga. Chodzimy za bardzo od tematu, po prostu zaczynamy łowić. Dobra, słuchajcie, szybko o sprzęcie. Jest to sprzęt, którego jeszcze podejrzewam nie dorwiecie, ale już niedługo będzie w sklepach. Nowości na ten rok. Zacznę może od plecionki. Fishmaker V2 od Dragona 006 w kolorze szarym. Tutaj mamy kołowroteczek Dragon Flash Pro podpięty pod wędeczkę. A, bo tu jest rozmiar 3000, o tym zapomniałem wspomnieć. A tutaj mamy jeszcze wędeczkę Invadera od Dragona 2,28, 2,14 gramów wyrzutu. O ile mówiłem wam, że będę wam linkował sprzęt, którego używam od dzisiaj, o tyle tej wędki, tego kołowrotka jeszcze nie będę mógł zareklamować ani podlinkować, bo po prostu no nie ma go jeszcze na rynku, nie?
Ale za niedługo już mam nadzieję, że to się zmieni. Tak więc ławica nie tylko do ryb, trzeba mieć cierpliwość, ale i do sprzętu. A teraz idziemy za Łukaszem po cichutku. Zobaczcie, jak się kijek wygina. Pierwszy raz niestety na zaczepie, a nie na rybie. Aczkolwiek to jest też sprzęt, na który będziecie sobie mogli pozwolić, bo to jest na każdą kieszeń budżetowy. Tak więc myślę, że warto obserwować. Zobaczymy, co potrafi. Jest, ale jazda. <gasps> Ale ładny, stary. Dawaj podbierak, szybko, chodź. Jaki piękny. O kurde. Dawaj szybko, ale ładny, stary, 40 centymetrów.
Dobra, spoko, nie? Bez denerwów.
Piękny. Ale zobacz, jaki piękny.
No ładny. Ale dawaj, dawaj go tu do mnie. No spokojnie, bez sen. Podwiń go troszkę.
Ale piękny, stary, jak na nasze warunki. Masz go? Jej! <laughs> Ładny, co?
Pięknie.
Słuchajcie, i właśnie dlatego teraz będzie linkowanie produktów, bo ta guma w tamtym roku dała mi rybę, a teraz mi daje życiówkę. Dlaczego są linki? Pytacie mnie często, jakie przynęty mi się najlepiej sprawdzają, często jakieś pytania na temat sprzętu. Dlatego po prostu ta przynęta, która daje dzisiaj rybę, czyli Stanley The Stickleback, po prostu będzie dzisiaj w linku w opisie do kupienia w Wędkarzu Pro. Kupując z tego linku możecie bardzo mocno wesprzeć ławicę, żeby łowić jeszcze piękniejsze pstrągi, chociaż ten jest przepiękny. Dobra, nie męczymy go. Najpierw do podbieraczka przyszykuję miarę, zobaczymy, ile on może mieć. Jest 40, słuchaj. Oj, ponad 40, słuchaj. 42, nie?
Tak.
Nagrywanie w nagrywaniu. Widzowie z YouTube'a mogą się przywitać z Instagrama, słuchajcie. Dobra, przejdę tędy. Może będziesz widział, jak go wypuszczam, a może nie. Fajny taki, 42 na życióweczkę. Spadaj mały.
Mówiłem, podbierakowy Łukasz.
Brawo.
Podbiera, ryba staje się od razu większa, życióweczka. Dobra, słuchajcie, już trochę ochłonąłem, tak więc jeszcze raz oczywiście tą przynętę możecie kupić. Macie link w opisie, gdzie przekierowuję was na stronę Wędkarz Pro i tam będzie ta guma do kupienia, bo sprawdza się, łowi pstrągi. Drugi raz już pokazała, że jest skuteczna. Westin the Stickleback. Polecam gorąco. Fajnie, 42 cm, życiówka poprawiona z 28, tak więc naprawdę fajnie. Jak na te warunki, gdzie tutaj jest naprawdę dużo pstrągów, ale małych, taki rodzynek naprawdę bardzo, bardzo cieszy. Na tą przynętę dokładnie złapałem też pstrąga, także ja wam jej nie polecam dlatego, że złowiłem jednego pstrąga, tylko dlatego, że złowiłem takich pstrągów dwa <laughs> na tą gumę.
Mhm.
Ale nie, no naprawdę fajnie pracuje. Przede wszystkim ta guma ma bardzo drobną pracę, jak woblerek. I jak trzymamy ją w nurcie, to się zachowuje jak wobler. A ma ten plus właśnie guma, że można ją sprowadzać na różne głębokości w zależności od tego, jaką damy po prostu główkę jigową, jaki jej ciężar. Invader rozdziewiczony, kołowrotek, flash rozdziewiczony. Boże święty, jest się z czego cieszyć. Wiesz co, Łukasz? Jadę do domu. Powiedz, kiedy po ciebie przyjechać, bo dzisiaj pojechaliśmy jednym samochodem. Ja idę opić. Albo po taksówkę ci zamówię, Ubera. Spoko?
Te pół piwa sobie wypijesz.
Tak, bo pół piwa w ogóle wczoraj wypiłem wieczorem i dzisiaj sobie zostawiłem na dzisiaj pół. To akurat nie muszę nawet do sklepu jechać. Dobra, już dużo powiedziałem o tej przynęcie. Ostatnie słowo. Jest to przynęta, która imituje ciernika. Być może pływają tu cierniczki, dlatego tak chętnie pobierają tutaj te pstrągi ciernika. Ale już dobra, łowimy dalej. Wiecie, co mi się też bardzo podoba w łowieniu pstrągów? Ten cały klimat tej rzeki, że chodzimy po brzegu. Nie jest za ciepło, ale jest pięknie. Nie ma zieleni, jest żółto, są liście na glebie, ale to jest też piękne. Słuchajcie, chwilę porozmawiam z wami o takiej pierdole, jaką są rękawiczki. Pierwszy raz mam rękawiczki w sumie, które naprawdę są wygodne dla mnie. Jak pada śnieg i marzną palce, to po prostu, słuchajcie, mam takie rękawiczki, które sprawiają, że jest mi ciepło w palce, ale mam też te najważniejsze odkryte, które pozwalają mi jakieś wiązania, jakieś zahaczenie przynęty o agrafkę umożliwić. Więc naprawdę te rękawiczki z czystym sumieniem wam mogę polecić i też je podlinkuję. Słuchajcie, napiszcie może w komentarzu, jak to odbieracie, że wam wstawiam te linki, bo prawdę mówiąc, po głębszym przemyśleniu doszedłem do wniosku, że naprawdę to nie będzie jakaś chamska reklama, ponieważ często mnie pytacie o sprzęt, a teraz nawet nie muszę wam odpisywać, co to za sprzęt, po prostu daję w linku w opisie do niego od razu linki, gdzie możecie kupić sprzęt, nie pytając się mnie nawet, czy go polecam, bo widzicie na odcinkach, że go polecam, prawda? Dobra, lecimy teraz.
Słuchajcie, Łukasz jeszcze łowi, ale ja już kończę dzisiaj łowić, wracam do samochodu. Łukasz też już pomału wraca, tak więc dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Słuchajcie, udało się złowić rekord pstrąga. Mam nadzieję, że kolejne odcinki z kolejnymi rekordami. Nie możemy wreszcie narzekać na ryby, bo wreszcie zaczęły współpracować. Kupując link możecie też zdobyć sobie przy okazji fajną przynętę i dodatkowo jeszcze mnie wspierać. Myślę, fajna opcja, bo tak jak mówię, mój kanał się będzie rozwijał w miarę możliwości. Będą nowe łowiska, nowe wody, więcej odcinków, merytoryczne odcinki. Chcę wam przekazywać też wiedzę. Łowiąc takie ryby jak ta dzisiaj, mam jakieś tam zarysy tego, czym już mógłbym się wymądrzać przed kamerą. Zostawcie jeszcze raz łapkę w górę. <laughs> Wiem, że dwa razy się nie da, ale może ktoś zapomniał, jak mówiłem i prosiłem. To samo tyczy się nowych osób. Pamiętajcie, subskrypcje z dzwoneczkiem, mile widziane. A teraz uciekam naprawdę, bo kolejne odcinki same się nie zmontują. Trzymajcie się, połamaniaki ja i sayonara.